Siemandero, cześć i czołem, witam was z nadpstrągowej rzeki. Dawno na pstrągach nie byłem. Pogoda niestety jak na połowę maja nie rozpieszcza, jak widzicie. Więc no, kurtka przeciwdeszczowa, grubo ubrani, bo zaczynaliśmy dzisiaj, było trzy stopnie rano. Więc no tak dość jak na maj, ekstremalnie. No ale niestety, no wiecie, czego się nie robi, żeby ryby złowić. Do zobaczenia niebawem. Aj! Tak. Znowu ściągnięta. Piękny. Piękny, piękny. I co my teraz zrobimy z tobą, koleżko? Trzeba się zwindować trochę. O, pięknie udało się. O, piękna sprawa. Co za piękna rybka, no. O, elegancko, hak bez zadziorka. Niestety bardzo trudny brzeg do wypuszczenia ryby. Ale mam nadzieję, że się to uda. Łop. Łop, łop, łop. Proszę bardzo. Bez dotykania, delikatnie. Kurwa. Miało, było branie. Zresztą, co ci mogę powiedzieć? Proszę. Guma ściągnięta.
No nie o to mi chodziło, niestety. Nie o to. Uciekaj.
Uuu, kurna.
Eee, nieduży.
Jak go podebrać?
No, jak zaraz go weźmiemy, spokojnie.
A tutaj? A, myślałem, że to jakiś jazik.
Nie.
Winda.
No niestety, in, takie warunki, że trzeba tak było to zrobić. Ładnie w dzióbek dostał, idealnie.
Pięknie, no.
Pięknie, ale jaki piękny.
Ten jest ślicznie chyba. Ojej, jak on będzie duży, to będzie piękny.
Pięknie wybarwiony, spójrzcie jaki piękny. Nie jest wielka ryba, ale przepiękna. I znowu problem będzie z wypuszczeniem. Może nie wpadnę do wody. Uciekaj, kochanieńki. Dwie rybki już wyjechały w dość trudnych warunkach, także sprawdźcie, co, co się działo i atakujemy dalej. Jeszcze walczymy. Zobaczymy, czy poprawimy wynik.
To okoń jest.
To jaki okoń, człowieku.
A nie. O, ho, ho, dobra, bo mi... Oj, dobra, to jest dobry, to jest dobra ryba. Bardzo dobra. Chuj.
Życiowa!
Życiowa, życiowa.
Bardzo możliwe.
Kuźwa, ładny, ładny.
O! Wracaj, kochany. Dziękuję. Oho, dobra, udało się.
Jest.
Lotnik. Ale lotnik. Ale lotnik.
Zalotnik.
Poczekaj, niech się wyszaleje. Nastaw podbierak, ja ci go wrzucę. Dziękuję. Pięknie.
Przepiękny.
Maluszek.
Lotnik.
Ale jak? Ale dostał w dzioba. Dobra.
Twardo, twardo, nie?
Jeszcze się oplątał, bo ten taki maluszek.
Może nie spadnę? Może nie spadnę. Nie mam cię jak tu wypuścić. Uciekaj. Nic mu się nie stało. Pora kończyć tę nierówną walkę. Zmokłem chyba, nie wiem, pięć sześć razy. Wys- wyschłem też tyle samo. No i na wyjściu oczywiście wypędził mnie znowu deszcz. Więc już kończymy, rzeka już za, za nami. Na zestawie Cassiopeia z Daiwą dwa i pół tysiąca, jeden osiem, sto dziewięćdziesiąt pięć. Łowiłem głównie gramaturami do półtora grama, przynętami do siedmiu centymetrów, głównie robactwem. I to się najlepiej mi sprawdza w ostatnim czasie. Zobaczymy jak niedługo, może na woblery lepiej odpalą. Dzisiaj jedno wyjście do woblera tylko, ale małej ryby. Wszystkie lepsze ryby wyszły jednak do gumy. Do zobaczenia w następnym filmie.